Słuchajcie, ja już sam po prostu nie wiem, co powinienem powiedzieć, ale to jest jakaś masakra. Znowu, znowu to się zaczyna. Jestem tutaj i Herobrine jest po prostu znowu wkurzony. Wczoraj nawet mi miasto całe wysadził, moje stare, a teraz no naprawdę, on ci... Nie, nie, on znowu tutaj rzuca tymi harpunami. Znowu, ej nie, typie, typie, ty przesadzasz. Ej, co on robi? O, ej, on zwariował. <laughs> Oh no, dobra, wiecie co? Ja stąd chyba uciekam, ale w tym momencie każdy, kto napisze w komentarzu yy, Herobrine, niech będzie Herobrine, dostanie ode mnie serduszko, ale musi subskrybować ten kanał. A ja teraz po prostu lecę tutaj dalej, patrzeć, co on po prostu wykombi... Wy to sami widzicie, wy to sami przecież tutaj dobrze widzicie. On... Nie no, biedny wieśniak. Nie, nie, nie pozwolę, nie pozwolę, żeby go zabić. Nie ma mowy. Ej, nie. Wy widzicie, jaki on jest wariat, po prostu serio. Ja stąd uciekam, bo... Wow, wow, mamy slowa, mamy slowa. <laughs> Widzicie, ile tu jest harpunów? Co jest? Ej, co jest? Znowu jeszcze coś mnie bije. Nie, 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 nie wiem nawet, gdzie się powinienem chować, ale żeby iść do Netheru, to jest chyba głupi pomysł. To jest chyba głupi pomysł. Ja się po prostu tutaj schowam i będę liczyć na to, że przeżyjemy, ale naprawdę to jest jakaś masakra, typie! Co ty robisz właśnie? Nie, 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 ty idioto głupi. Co za idiota? Czemu ty to zrobiłeś, debil? Nie, no, nie, nie, nie tylko nie ty. Dobra, zabita chociaż. No, dumny jesteś z siebie. Du- a co za debil. Dobra, wiecie co? Ja chyba ucieknę do Netheru, bo tam nie ma burzy, nie ma płaszczek, więc y, tam będziemy czuli się może o tyle bezpiecznie, ale czy to coś zmieni, że ja będę w Netherze? Y, chyba nie, chyba nie. Y, dobra, tutaj... Ej, nie, czy tutaj... Ej, co jest? Dobra, nie, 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 tylko nie one, tylko nie one. Dobra, wychodzimy, nie, przecież... Yy, dobra, mamy to, mamy to, może teraz się uda nam przedostać. Nie, ej, <laughs> my jesteśmy uwięzieni teraz chyba. Ej. On mnie przeteleportował do normalnego świata, ale tam byśmy zaraz przecież zginęli. Lol, dobra, idę dalej jakoś, spróbuję cokolwiek zrobić, bylebyśmy tutaj po prostu mogli jakoś przeżyć, bo on, on naprawdę, nie no, dumny jesteś z siebie, dumny jesteś, nie, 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 on znowu zaczął tymi T N T wybuchać, całe miasto tak wczoraj wysadził. Dobra, korzystając teraz z chwili, że mamy taką sekundę bezpieczeństwa, to ja chcę wam przypomnieć, mam swojego Instagrama, na którego możecie wpaść, strzelić follow, by na, było, byłoby mi naprawdę bardzo miło. Więc serio, jeżeli jeszcze ktoś tego nie robi, to niech tam wpada i koniecznie zafollowuje, serio, opłaca się, a gościu. E, ja teraz w ogóle patrzę, co, co jest do wózki z T N T spuszcza. LOL, wy to sami chyba widzicie, co on robi. Jaki to jest wariat, jaki, jaki on jest walnięty po prostu, co za kretyn.
O, ja ci nie, no dobra. Ja muszę teraz odejść jakoś stąd, bo no to jest przesada. To jest przesada, co on... Wow, wow. Tutaj muszę jakoś przejść. Dobra, może... Co ty robisz? Co ty robisz? Ej, co on robi? Nie wiem, znowu mnie jakoś tepa. No, już serio, już jakieś dobre trzy minuty. Teraz ciągle biegamy, więc ja uznaję, że teraz powinniśmy zwiewać, bo to jest jakaś masakra. To jest jakaś masakra, co on robi. Uff, dobra. Czy tutaj możemy się czuć w ogóle bezpiecznie, czy nie? Eee, czekajcie. Czekajcie. Że co? Że co? My jesteśmy w Milionowicach? My, nie, nie gadajcie, że jesteśmy w Milionowicach. To jesteśmy... Tak, biegniemy teraz, biegniemy teraz szybko do Milionowic. Ja myślałem, że my jesteśmy... Ja myślałem, że my nadal jesteśmy po prostu tam, tam w jeszcze starej wiosce naszej. Super, jest, hej, jest, udało nam się. Jesteśmy tutaj. Czyli, czyli w sumie mamy dziś na korzyść. Myślałem, czyli to nie jest chyba jednak taki frajer. Tepnął nas do Milionowic, spoko, spoko. Tylko co teraz? Teraz idziemy sobie pod autostradą, bo tutaj yy, no po prostu w nic nas nie strzela. Wolałbym nią jechać w sumie, ale no tu jest bezpieczniej akurat pod nią, więc idziemy sobie i... Wow, tutaj już jacyś pillagerzy. Tam widziałem, jak piorun strzelił. Widziałem ewidentnie, jak tam strzelił piorun, naprawdę. Tu znowu też zresztą. Ej, nie. Oh no, on następną. Tam jest, tam są Milionowice. Tak, tak, jest, jest, nie, chyba w odwrotną stronę są Milionowice akurat. Dobra, zawracamy. Wow, to mnie aż laguje. To mnie już aż naprawdę laguje. Ale jesteśmy w Milionowicach. On dał nam speeda, żebyśmy sobie wrócili? Spoko, w ogóle. Nie, nie, nie wierzę. Przecież to był cały mój wieżowiec. Czy on to zniszczył po prostu, czy co? Bo ja już nie wiem. Dobra, walić. Co za kretyn. Pewnie on to zrobił. Ty no, chodź tu debilu, chodź, chodź, pokaż się, pokaż się, no. Co za kretyn. Nie no, nie wierzę. Jak takie coś można w ogóle robić? Jak takie coś można zrobić? To jest po prostu przesada, no. Gościu, nie ma co ukrywać, to jest przesada. Dobra, idę sobie jakoś teraz. O, ja ci nie, nie mam nawet gdzie iść teraz, w tym momencie, w tym momencie, dobra. E, tam też nie będę teraz szedł do domu Elvisa. Co jest? Co jest? Ej, typie, typie, jak... Nie, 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 do... nie, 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 nie. Ej, czekaj się nie... Że tu jest gdzieś... Poczekajcie, wiecie co? Teraz pomyślałem o jednej rzeczy. Skoro on nas już uwięził tutaj... Tak, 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 musimy koniecznie sobie schować itemy te najważniejsze. Dobra, kilof chociaż i to. Dobra, mamy to, mamy to. I teraz po prostu on może pomyśli, że yy, hmm, już nie ma jak stąd wyjść. No, a to jednak będę mieć możliwość, ale dobra. Yy, ej, czy on nam itemów? Nie, myślę, że on usunąłby raczej nam itemy, bo on zawsze...
Wiedziałem. Po prostu wiedziałem, że tak to się skończy. Dobrze, że schowałem te itemy, ale on o tym nie wie, więc y, super. Nie wiem, czy w ogóle on wie, że tutaj mamy jakąś skrytkę? Coś takiego tu było? Dobrze, że to wypatrzyłem, ale... Elo, elo frajerze. <laughs> Dobra, zamykamy się i mu się może schowamy tutaj. Eee, co on robi? Co on robi? Nie, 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 ja nie chcę ginąć. Ja nie chcę ginąć teraz. Eee... I naprawdę nie mam pojęcia, co ja w tym momencie powinienem zrobić. Naprawdę nie mam pojęcia. Dobra, weźmy może sobie chociaż troszkę jedzenia, żeby mi je tak szybko sobie tu zjeść. I zobaczmy, co on dalej tu robi. Czy on, z- on zniknął? Czy on właśnie wypa... Czy on to... Trz... Czy wy to widzicie? To jest lewitujący harpun. Spoko. E, a gdzie to jest ten frajer? Ej, nie widzę go, dobra. Czy... Czy on da... Nie, nie dał nam chyba Game Mode Adventure. Nie, nie dał nam, dobra. Mamy akurat farta, bo jakby dał, to byłaby masakra. Dobra, on widzi, że ja tu jestem, bo spawnuje jakieś moby. Ej, ty, ty wypadł stąd, wypadł stąd, wypadł, wypadł, wypadł. Nie, nie lubię karaluchów jakichś. Fu! Co to jest? Co to jest? Zostaw mnie, zostaw mnie. Dobra, idziemy sobie o tu. Yy... Wow, czy, czy, czy to coś tam nadal jest? Ej, ja chcę wyjść z tej wody. Ja chcę z tej wody wyjść. Dobra, nie chcieli mi dać wyjść, ale teraz y, wychodzę. Halo Minecraft. Okej, mamy tylko teraz nitkę. Nią sobie tutaj postawimy i... Co jest do diaska? Co on robi? Wytyfy! Co ten typ odwala? Ej, mu odwaliło, ale w tym momencie myślę, że spróbujemy stąd zwiać, bo mamy kill-off, ale to musimy zrobić po cichu. Dobra, on niech sobie tutaj będzie, niech sobie tutaj będzie, ale niech wie, że ja po prostu mu teraz zwieję. On nie będzie nawet wiedział, że ja zwiałem, bo to zrobię teraz tak szybko. Dobra, biegniemy, biegniemy, musimy biec. Wiejemy, wiejemy, wiejemy stąd. Dobra, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Czy uda nam się? Czy... Ej, nie, nie gadaj. Nie, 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 nie mogę. Nie mogę zginąć teraz, nie. Okej, po cichu teraz musimy. Czy on tutaj... On tutaj jest, on tu jest. Dobra. Bieg, biegiem, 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 biegiem. Skaczemy. Jest, udało nam się zwiać, udało nam się zwiać. Czy on znowu chce nas tam tepnąć? Ja się dru- drugi raz nie dam. Drugi raz się nie dam. Ja tym razem ucieknę. Mam nadzieję, że uda nam się znowu uciec, ale co on odwala? To jest jakaś masakra. To jest jakaś masakra.
Uff, dobra, jest całe szczęście, że jesteśmy tylko w Milionowicach, a nie te milion kratek stąd. Więc no to o tyle jest dobrze, bo tam już nic nie było takiego, gdzie ja mogłem być. Tam zniszczył nawet całe, całe moje stare miasto. E, nie. No nie. No nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 ja stąd zwiewam. Nie, nie. Dobra, skaczemy, skaczemy. Gdzie nas tylko zespałni? Dobra, jesteśmy w Milionowicach, chociaż na spawnie. Uff, myślę, że już nas do tej dziwnej wioski po prostu przeteleportuję znowu. Ale tego bym już chyba nie wytrzymał. Nie wytrzymałbym po prostu, więc wow, wow, dobra, gościu, czy on tu nadal coś będzie kombinować, czy nie? Ja chcę teraz się udać pod jego pałac i po prostu to zobaczyć. Jak to nawet teraz wygląda. Uff. No, no, super, super, super pomysł, super ziomek jesteś. Dobra, skaczemy. Czy uda nam się do wo- Nie, na pewno się nie uda. I, I teraz lecimy, teraz polecimy może do jego zamku. Nie wiem, czy on już tam będzie czekać, czy coś, ale słyszałem po prostu, że Maciek totalnie, ale to totalnie ten zamek rozwalił, więc wow, musimy to zobaczyć, bo jeszcze tego w sumie nie widziałem jakoś bardziej, a serio mnie to interesuje. A nie byłem od kilku dni w Milionowicach i tu zniknął mój wieżowiec, więc w sumie... W sumie nie wiem, co się stało. Nie wiem, co się stało, czemu tak się stało, ale no on zniknął po prostu. Dobra. Nie, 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 nie chcę zginąć od szkieletów teraz. Nie. Co on zrobił? Ale te konie są brzydkie, tak naprawdę, naprawdę. Wow, dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Lecimy po prostu do tych, tego po prostu jego zamku. Ja słyszę już te pioruny. Ja je słyszę. Ja słyszę, jak on z tego harpuna swojego zaklętego uderza po prostu w jakieś moby z piorunów. Wow. To jest jakaś masakra. Takie coś. Dobra. Yy... Dobra, dobra. Lecimy tu tym zgodnie z tą ścieżką i zobaczymy, jak to wygląda wszystko, bo mnie to na... Czy, czy mi się wydaje, że... <laughs> Co? Co? <laughs> Haha, ale on musi być wkurzony. Ale on musi być wkurzony. Jak on to zobaczy. Lol, on jeszcze to na pewno widział, ale jak mnie to śmieszy. Taki potem... Prawie bym spalił się w lawie. Ale widzę, że on już tu idzie. Słyszę piorun. Ej, ja, ja nawet nie mam pojęcia, jak teraz tam wbić. Przecież tu, tu się nie da już wbić. Halo! Halo! Ja chcę wbić tutaj. Chyba mi to nie wyjdzie jakoś. Chyba niezbyt, choć może, może... Czekajcie, gdzie to było zejść? Nie wiem, czy bym przeżył tutaj, więc muszę wziąć sobie tak kilka klocków. Zrobimy to w sprytny i zmyślny tutaj sposób, ale ja mam za mało... Nie, nie, nie. Ja tego nie przeżyję tam skacząc. Nie ma szans. Nie, nie ma szans, ja zginę. Wiedziałem, dobra, teraz znowu tam iść. Nie, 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 ty... Pia, on mnie tu tepnął. On mnie tu tepnął, czyli on tu już jest.
Ale to jest rozpierniczone, naprawdę. Wszystko, wszystko, dosłownie wszystko tu jest rozwalone. Ho, lol. Lol. Ej, po prostu lol. Tu był ten Wither nawet. On... Co? Dobra, parkura robimy teraz na szybko. Zobaczymy, jak nam to w ogóle pójdzie. Cyk, cyk, cyk. A <laughs> oczywiście moje umiejętności są takie, że no, zrobiłem początek szybko, ale... Aha. Z fajną masz zabawę. Fajna zabawa, naprawdę, Herobrine. Pozdrawiam, pozdrawiam. Taką zabawę sobie zrobiłeś. A, mogłem tam w ogóle nie iść. Mogłem na dobrą sprawę tam w ogóle nie iść. Dobra, wiecie co? Wiecie co? To jest już... Nie, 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 nie. Udało nam się, udało nam się zwiać. On chciał nas w celi z bedrocka zamknąć. Nie mogłem na to pozwolić. Naprawdę, nie mogłem na to pozwolić. Musiałem stąd zwiać jak najszybciej. Dobrze, że się udało mi się zorientować jeszcze w odpowiednim momencie. Ale on musi być wkurzony. Przecież całe, dosłownie całe te jego pomieszczenia. What? What? Wy, ty, wy, widzicie to chyba sami. Ej, nie, ja tam skaczę, ja tam skaczę. Wiem, że zginę, ale... <laughs> LOL. Po prostu lol. Wiecie, ja wychodzę w tym momencie z serwera, bo już się boję tego, co tu się dzieje. Więc jesteśmy w tym tutaj lobby minecraftowym i powiem wam tyle. W tym momencie ja kończę ten odcinek. Każdy, kto jest tutaj nowy, niech koniecznie strzela subskrypcję tam na dole i zostawi łapkę w górę. I do tego może też wpaść na mojego Instagrama, do którego link macie w, oczywiście w opisie. Jest to pierwszy link, więc serio zapraszam. A ja byłem Agentix. Elo!